Jak tam Sławek jest?
Super.
Petarda, nie? Patrzcie, jaki piękny teren.
Zmieniamy miejscówkę.
Piękny. Naprawdę jest piękny.
Szukamy ryb.
Szukamy, stoi zobaczymy.
To widać poprzyklejane tutaj ten deszcz.
Albo u kogoś na patelni już. <laughs> Piękna aura poranna.
Ale przywalił! Ty, ale wymiar ma?
Zobaczcie. To jest węgorz elektryczny.
<laughs> Ty, ale przycedził. No ale jak to się mówi, gdzie patyki, tam wyniki, co nie?
No, dokładnie.
Musimy wyzbierać patyki, żeby były wyniki.
Tak jest, dobra.
No dobra, pierwszy, pierwsza adrenalina za nami.
Do następnej. Ale by się ciepło.
Jest?
Jest.
<laughs> Msza leci w radiu.
<laughs> Dlatego.
Uwaga, uwaga, bo jest ko ko porządny krupniak.
Ty, we, podbierak, weź podbierak, podbierak.
Nie, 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 to trzeba od razu osenkę do tego.
Weź podbierak.
Ty.
O, rekord? Co?
No, to życiówka będzie moja.
Dlatego ty mówisz, żeby ósemki pozakładać, bo ośmiocentymetrowe łapiesz.
Tak. Ty, ale puknął niesamowicie. Jezus.
Dobra, poszedł, poszedł. Jak, Sławek?
To w ryju. Dobra, włączaj ten. Tylko że to będzie widać ich, tak?
Czekaj, no taki wstęp nagramy.
Dobra. Fajne, zobacz. No cała kanapka stracę zaraz.
Dobra, nie rzucę już. One już tu będą siedzieć.
No.
Weź, dawaj.
<laughs> Dziobnął mnie! Czekaj, na łódce mu damy.
Dawaj, bo... No weź mu to. No, rzuć mu tam na ziemię.
No jak rzuć? To nie jest pies, żeby on ci z lotu łapał.
Jak mi kamerkę dziobnie?
Fajne są. Co?
Nie chcę kamerki.
Wyczuł tutaj chlebek od razu. Daj bliżej jeszcze. No się kurwa, będzie śpiewał, pa.
Mamy sandaczyka. No ale jest.
Sanders, ale...
Kogucika ładnie.
Ale o, ten, przycisnął go.
No, przycisnął go.
Przycisnął koguta. Pokaż zębory, pokaż zębory. A,
Widać?
pasztę. Paszczę ma ładną.
No, także coś pomalutku.
No, no idź teraz zawołaj swojego tatusia albo mamusię.
Tak, mamusie.
Tak.
Dobra.
Do wody. Poszedł.
Cisza jak na pustyni. Ani ryby, <laughs> ani niczego. Jak tam, Sławek, ryby?
Super. Macham, jakby w pustynię machał.
W krzakach?
Co, co na echosondzie? No zobacz na echosondzie.
Co tam jest?
Nie.
Nie wiem, czy będzie widać. Nie będzie, bo jest ten.
Wiesz to. Mamy taką miejscówkę, gdzie tutaj łapali sandacze i co? Coś nie mamy szczęścia dzisiaj.
To szczęście nie przyjdzie dzisiaj chyba do nas.
Tak.
Chyba że pod sam koniec.
To ja małego sandaczyka, ty malutkiego też i, i to wszystko, nie?
No.
O konie nie chcą żreć.
No jak to mówią, i do domu.
No, no, chłop.
<laughs> Po rybie i do domu.
No pali, świeżego powietrza.
Tak jest. No ale ładnie, jest ładna pogoda. Elegancko. Dobra, jak to mówią, do następnej ryby. <laughs>
Ja chcę na wykopki jechać.
O. Chłop na rybach myśli o wykopkach.
Już mi się nudzi. <laughs>
Ja pierniczę.
To jest zacięty.
To mało adrenaliny, to się nic nie dzieje. Na wykop, na wykopkach choć, chociaż polmocy wychodzą.
A tam chociaż bombka wyjdzie, nie? O.
Ładnie biją, nie?
A tutaj nic. Dobra. No.
Widzisz?
Dobra, jest, jest sandał. Jest sandał.
Ale patrz jak ci powiadam ci, nie?
Mm? Jest, jest.
Czyżby to był wymiar? Ładny jest, pa, jak dui, doi.
Dobrze, dobrze, jest, jest. Czy szczupak?
Teraz to wywija się jak szczupak, ale... Sandacz, sandacz, sandacz. Pięknie!
Siedzi. Jest, siedzi.
<laughs>
Gratki. <laughs> No, jest w końcu.
Ale puknięcie.
Kurwa, upolowany. Po całym, całym dniu, no.
Najlepiej jak to płakać, płakać i wypłakać.
Po całym dniu.
Ale widzisz, to miejsce, to ci mówiłem, że to miejsce jest tutaj, że no sprawdzało się kiedyś. Ale dziabnął porządnie.
O, pięknie. To jest bar.
No, że jak długo nie wychodzi, to...
No, no.
No, no.
Dobra, dobra. No jest, ładniutki. Dawaj jakieś foto, zaraz zrobimy cię.
No ładnie.
Dobra, czekaj.